Jestem Lent, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną jest B0lek. Mm, tak więc pewnie już zauważyliście. Yy, no, dokładnie. Yy, B0lek yy, był pierwszym yy, właścicielem tego otóż premiera, którego ja teraz mam. Niestety nie ma, nie, nie ma, nie ma go z nami na Skype'ie. Yy, lecz myślę, że to nie będzie problem. No taka prawda, będzie leciał sto dziewięćdziesiąt, może nawet i więcej. Mm, tak więc to jest właśnie yy, Stratum Bolka. I T całkiem niskie moim zdaniem. Większość pewnie pamięta, miałem bardzo podobne auto, znaczy no w sumie to też był Stratum, tylko że ten akurat jest full visual, op-, full visual, oprócz prawdopodobnie spoilera. Mm, w moim premierze zmieniło się to, że jest spoiler na razie, e, a jeszcze do niego mam zamiar da-, dawać, e, M K trzy. Może P M off. Już. Mm. Pozdrawiam Lotnika dwa tysiące szesnaście. A właśnie, jak już mówimy o pozdrowieniach, mam tu zapisane. Pozdrawiam Ahaba, którego wczoraj widziałem. E, Galaksowego, takiego tam mechanika, tam co chciał. E, pozdro. Pozdrawiam również nieznajomego Oskara, który mieszka o tam, po drugiej stronie. No i jego kolegę z P L T E, w sumie mojego też. Mm, z... Znaczy no, który mieszka tam z nim, mniej więcej tak można powiedzieć. Dobra. Mm, no to może tak. Dokładnie, jedziemy do jedną czwa-, na jedną czwartą, sobie troszeczkę pojeździmy.
No idzie pierwszy, bo jest wolniejszy. sto trzydzieści osiem chyba ma V max. Ja mam prawie dwa, prawie... Ile to jest mniej więcej? No, no, on teraz mniej więcej właśnie jedziemy V maxem. Jego. Moim to to już by było co innego. Zresztą M K trzy jeszcze dałem, to to już będzie masakra kompletna. Będzie jechało więcej. <laughs> Ach, te bindy. Aha. No ja rozumiem perka. Perek C J Auto. Nie dziwię się, że właśnie taki perek sobie jedzie za mną. Ale już jakbyś, jakbyśmy byli do jednej czwartej, to taki perek to pada od razu. Nawet z takim stratumem, który kompletnie nie, nie, nie jest autem pod V max. Ale to nie jest problem. Jakby ten Stratum ma M-ki, to być może i by wygrał. Ale nie jestem pewien. Tak więc to wygląda. No, no to, to dokładnie pozdrawiamy Kalosza. Eee, czarnego. <laughs> To już sobie mogę odłożyć. T H C, czyli gościa, który był, jest w Sounds. Może, nie, znaczy nie wiem, czy był. Jest pewnie. Dalej. Mm. No. Czyli pozdrawiamy, znaczy od B0lka pozdrawiam. Yy, no. Yy, Nevermind cały. Oczywiście The Blast, czyli moja, moje, yy, moja organizacja. No i T B C. Dobra.
Kurde. Daję mu fory. I tak wygrałem. O. <laughs> Dobra. Dobra, zrobimy sobie jakiegoś fajnego S S A.
E, odcinek fajnie wy wyszedł. Już mi dziesięć minut poszło. Ale głos na szczęście chyba cały czas jest. Aha. Szybki jest. No dobra. O, ale lagło. Znowu to światło. Nienawidzę tego z... Omega. Zawsze miałem z tym problem, cholera. Nienawidzę tego. No. No.
No, pożegnaj się. No, dokładnie. No. Dobra. Tak więc ja również się z wami żegnam. Ja byłem Lent, ze mną był oczywiście B0lek. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!